Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. A dzisiaj tak, dzisiaj o Kopenhadze, czyli mamy, wczoraj zrobiliśmy taki opening spokojny i dzisiaj spokojnie omówimy to, co się na rynku dzieje, to, co się stało, jak to wszystko wygląda, e, sytuacja naklejek, według mnie za tanie, e, ale zaraz sobie o tym e, wszystko już na spokojnie e, przegadamy. Szybkim wstępem, jak to zawsze, najlepsza strona do wymieniania swoich skinów, czyli SkinsMonkey. Darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie, bardzo fajny bonusik, jak widzimy, tysiąc dolarów, dodatkowe pięć dolarów, więc bardzo spoko opcja. Plus tego przy wymianie strony nie wlicza ceny naklejek, przez to wyjmiemy mnóstwo przepięknych craftów, jak widzicie, i nie wliczając się właśnie w tą cenę, więc naprawdę można znaleźć fajne złoto i sprzedać to dużo, dużo drożej na rynku Steam. Już nie jedna osoba się chwaliła, że tym bardzo dużo zaro- zarobiła i do tego przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniemy trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, a przy doładowaniu aż tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Linkacz w opisie, jeżeli ktoś chce skorzystać, a my przechodzimy po tym skrócie do e, filmu. Dlaczego tak twierdzę? Słuchajcie, czy to można wywnioskować po wczorajszym openingu? Tak nic mi nie dropło. No i tak sobie, dobra, zajrzę na te ceny, jak to wszystko wygląda, bo to naprawdę wszystko jest jakieś tanie. I tak sobie wchodzę, przeglądam, e, głównie to holo i powiem wam, że te ceny, mi tak się wydaje bynajmniej, są ciutkie, za, ciutko za niskie. E, nie wiem, czy ja jak tutaj, e, ludzie się może jakoś stwierdzili, że te naklejki będą tak mało warte jak Paryż, czy to już jest wszystko stracone, że tutaj już nie ma szans na ten event, ale jak dla mnie, no zobaczcie, najdroższe co jest, no to jest tak, e, ten gościu, e, Donk, no to, to, to taki w sumie klasik, kto by się tego nie spodziewał, e, Kopenhaga, więc z Sztokholmu, e, no Koi, Cloud, e, w ogóle ten Lil Vision również nie jest jakoś strasznie wysoko, Furia dwadzieścia dwa złote, od razu na promocji, bardzo duży zjazd, odbiło to trochę i teraz znów spada. No, powiem tak, jak dla mnie, bardzo nisko to spadło wszystko e, i jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać na dniach, no bo to się może ustatkować, to może odbić e, jakby do góry, tak? To może wszystko podrosnąć, ale z drugiej strony, e, tym bardziej w las, to tak naprawdę to, to te rzeczy będą tym tańsze, tak zawsze jest na promocjach. Że tym dłużej ta promocja trwa, one wiadomo, odbijają po czasie na początku, ale potem one i tak z czasem lecą cały czas w dół. I te ceny są coraz, coraz niższe. Stary kosztuje dwanaście złotych. No, jak dla mnie, jest tutaj, są ceny za małe. E, Lin wam pokażę może, bo tak pominąłem chyba. Tak, jest. dwadzieścia osiem złotych. Było jeszcze mniej z tego, co widziałem. E, no, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć nawet było widoczne. Rynek tak tego nie pokazuje, nie aktualizuje aż tak. No ale jak dla mnie, wiem jak, wiem jak jest hypowana ta naklejka. Mi ona nie siada. Ja wiem, że tutaj iBuyPower, tutaj jak ona super wygląda. Jak dla mnie ona pewnie będzie przeinwestowana.
e, i tak dalej, i tak dalej, ale nie oceniam, nie oceniam. Wiem, że ludziom się podoba, jest strasznie zahypowana. Cena dosyć niska, dosyć niska, a powiem tak, e, nie mówię, że idealny okres na składanie ofert na Kopenhagę jest teraz. No nie, nie mówię tak. E, dlaczego? E, bo spodziewam się, że Valve będzie chciało zrobić pewnie zabieg typu e, no Copenhagen, dobra, Copenhagen. E, Valve będzie chciał zrobić zabieg typu e, najdłuższa promocja na świecie, bo wtedy jak najwięcej zarobimy, e, czyli klasycznie to wszystko, co się dzieje. Więc jeżeli tak zrobi Valve, a jest duża szans, szansa, że tak zrobią, no to promocji, jakby promocja, no to jakby tym dalej za miesiąc te ceny będą bardzo niskie i będą dużo niższe i wtedy pewnie będzie się bardziej opłacało e, zainwestować. No wiadomo, jeżeli Valve usunęłoby na dniach promocję, to zajebistą opcją byłoby inwestowanie teraz, ale tego nie wiemy, to jest jedna wielka niewiadoma, więc tak naprawdę ja wnioskując po przeszłości i po tym, co się działo na innych eventach, spekulując po tych promocjach, jakie były długie, to wiem, że tutaj jak pojawi- raczej będzie długa promocja, daję na to więcej szans, typu dziewięćdziesiąt parę procent, że będzie raczej długa promka. A jeżeli będzie długa promka, no to ja sam inwestując w ten event wiem, że poczekać trzeba troszkę, żeby e, tutaj, po prostu żeby to lepiej kupić, w lepszych cenach, jakieś lepsze zamówienia poskładać i tak dalej, i tak dalej. E, a propos jeszcze filmu o Kopenhadze, takiego inwestycyjnego, podsumowującego, który zapowiadam od jakiegoś czasu, który ma być filmem, który będzie mm, moim zdaniem wnioskować tutaj, czy warto inwestować w tą Kopenhagę ostatecznie, no bo E, mówiliśmy o tym, że musimy poczekać, ile będzie potrwa promocja, ile to potrwa to wszystko, więc ten film pewnie pojawi się jakoś, e, jak się albo skończy promka, albo po jakimś dłuższym czasie promki. E, w taki film będzie po prostu na kanale i po prostu wtedy sobie to wszystko obgadamy. No póki co jak dla mnie, no dobra, Imperial troszkę tutaj jak widzimy od, odbiło, ale no złotówkę równą praktycznie miało tutaj e, w tym momencie. Troszkę odbiło, może jeszcze podupadnie trochę. E, jak dla mnie złotówka za glitter. Porównajmy sobie przykład glitter do, ten glitter do glitteru z Antwerpu Imperial. Popatrzcie to, no. Nie wiem, czy on aż tak nisko zleciał, ale no cena naprawdę niska. Sprawdźmy, czy aż tak on nisko zleciał. No nie, niżej to on kosztował po dwa coś, dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. Więc tam może do tych dwóch, no tutaj zleciał, może dwóch zleciał, ale złotóweczka, jak dla mnie bardzo nisko. E, zobaczymy, czy zahaczy jeszcze niżej. E, jeżeli tak, no to ja mówię, ja tutaj będę na pewno zamówienia składać, taki film również się pojawi, w co będę dokładnie inwestował, w co będę składać zlecenia, e, więc wyczekujcie, strzelcie subika, jeżeli lubicie content z inwestowania. Życzę Wam miłego dzionka, widzowie, trzymajcie się, cześć, cześć.